Dawaj, dawaj, dawaj! Ja sobie zrobię najazd na flagę.
Dzień dobry, Marcin Mieszkańcy Cieszyna.
I Maciej.
Dziś tutaj finał waszej trasy. Jakby troszeczkę przybliżyć, skąd wystartowaliście, jaki był cel, no i pomysł w ogóle takiej wyprawy.
Wystartowaliśmy z Gdańska, wymyśliliśmy sobie taką wyprawę Gdańsk do Cieszyna. Ja nazwałem sobie ją Wracamy do domu, Maciek z kolei Tour de Pologne. siedem dni, siedemset kilometrów. Dzisiaj wróciliśmy, dotarliśmy do Cieszyna.
Jakie były założenia? Czy zostały one spełnione, ten plan i przygotowania do tej wyprawy?
Wyprawa była czysto spontaniczna, po prostu błysk, jedziemy, niczego nie planowaliśmy, niczego nie przygotowywaliśmy. W ostatnim momencie kupiliśmy bilet na pociąg, zapakowaliśmy rowery i ruszyliśmy w trasę.
No a na rowerze ta przygoda już od jakiego czasu w takim może intensywnym znaczeniu trwa?
Już od jakiegoś czasu jeździmy na rowerach. Dwa lata temu przejechaliśmy wybrzeże z, z zachodu na wschód. Teraz wymyśliliśmy sobie coś takiego, zapakowaliśmy sakwy, namiot i ruszyliśmy w trasę.
To są jakieś specjalne rowery, które sprawdzają się w tego typu przedsięwzięciach?
Ja mam typowy rower turystyczny, Maciek ma crossa, którego doposażyliśmy dodatkowo w bagażnik, w jakieś podstawowe błotniki i to na taki, taki wypad w zupełności wystarczy. One się sprawdzają na takich dystansach, nigdy nas nie zawiodły. Wyjątkowo ta wyprawa bez żadnej najmniejszej awarii, raz tylko dopompowaliśmy koła i cieszyliśmy się krajobrazami, pięknymi widokami.
No i cel tej wyprawy to była też promocja tutaj miasta Cieszyna, tak? Bo widzę tutaj flagę Księstwa Cieszyńskiego. I jakie były inne może cele? Czy
E, tak, w każdym możliwym miejscu wyciągaliśmy naszą przepiękną flagę Księstwa Cieszyńskiego, fotografowaliśmy się na tle e, zabytków e, w największych, ale i w mniejszych polskich miasteczkach, wsiach. Tak promowaliśmy e, naszą e, piękną ziemię. E, po drodze oczywiście mnóstwo wspaniałych spotkań. E, taka perełka na trasie to spotkanie w Dobrodzieniu z e, panią burmistrz i z panem wiceburmistrzem. E, Pani burmistrz Agnieszka przesyła najserdeczniejsze pozdrowienia naszej pani burmistrz. Także dzięki O X-owi przesyłamy te życzenia naszej pani burmistrz.
to dziennie? Ile takie było założenie w trasie kilometrami?
Zaczęliśmy ostrożnie, ponieważ w sobotę startowaliśmy półnym, późnym popołudniem po obiedzie, czterdzieści parę kilometrów do Tczewa, a później stopniowo dystans zwiększaliśmy. Ostatnie przebiegi to rzędu nawet stu dwudziestu pięciu kilometrów. Dzisiaj ostatni. Maćku, ile wyszło?
osiemdziesiąt kilometrów.
Dzisiaj wyszło osiemdziesiąt kilometrów.
No i to taka rodzinna wyprawa, jak tutaj właśnie te warunki się sprawdzały?
Wspaniale, my się świetnie z synem dogadujemy. Syn trochę zobaczył, jak ogarniać noclegi na szybko, zobaczył, jak to wygląda w trasie, a poza tym odłożył telefon na cały dzień i to chyba była największa wartość. Jest świetnym nawigatorem, tam gdzie moje papierowe notatki nie wystarczały, świetnie obsługiwał mapę elektroniczną i trafialiśmy w punkt do celu o danej porze bez żadnych przygód.
Bo tutaj nie było jakichś wymaganych czynności zdobywania jakichś pieczątek, znaczków czy...
Wozimy ze sobą książeczkę kolarską, zbieraliśmy pieczątki, z każdego miasta przywozimy oczywiście pamiątki. Zaglądaliśmy do instytucji publicznych, do bibliotek, do urzędów miast. Tam zbieraliśmy różnego rodzaju kolorowe stemple, także mamy tutaj Gdańsk, mamy Ciechocinek, mamy Toruń, inne mniejsze, większe miejscowości. Przy okazji, przy okazji dostawaliśmy różnego rodzaju gadżety reklamowe, ulotki, odblaski, także wszędzie byliśmy miło witani i odbierani.
No i czy w trakcie tej wyprawy narodziły się już jakieś plany na kolejne wyprawy?
Myślę, że teraz potrzebujemy chwilę odpocząć. Pewna część ciała musi dojść do siebie, a kolejne, kolejne wyprawy na pewno jeszcze przed nami.
No jest mi również wiadome, że mimo roweru miłości to jest, również jest pasja do jednośladów w postaci motocykli. Może kiedyś połączy albo zamianę zrobisz na, na ten środek transportu.
Tak, jest taki plan, żeby zrobić wycieczkę objazdową po Polsce i myślę, że jak już odetchniemy trochę po tej wyprawie, to, to poczynimy jakieś rozpiski, zaplanujemy. Zobaczymy, czy tym razem będzie z synem, może z żoną. Jest taka opcja, że, że teraz pojawi się wyprawa po Polsce również motocyklowa.
Jeszcze mam takie ostatnie pytanie odnośnie podziękowań. Czy chcielibyście komuś złożyć, czy byli jacyś sponsorzy, czy to było wszystko na swoim
Nie, nie mieliśmy żadnych sponsorów. Jeśli możemy podziękować, to wszystkim napotkanym dobrym ludziom, których spotkaliśmy po drodze, szczególnie w urzędach, miastach, w bibliotekach publicznych. Dziękujemy przede wszystkim kierowcom. To jest niesamowite, jak wielką, wielkim szacunkiem darzyli nas kierowcy, łącznie z tym, że kierowcy tirów pozdrawiali nas klaksonami i uniesioną dłonią, gdy przekraczaliśmy wiaduktami drogi szybkiego ruchu czy, czy autostrady. Także tym wszystkim osobom, które spotkaliśmy po drodze, naprawdę serdecznie dziękujemy.